Witajcie w Poszukiwaczu, w którym jak zawsze mam dla Was trzy filmiki, które podbijają internet. A dzisiaj spróbujemy nie dotknąć swojej twarzy. Zaczniemy jednak od życzeń z okazji Dnia Kobiet. I wiem, że spóźniłem się jeden dzień, ale my faceci powinniśmy być mili dla kobiet każdego dnia. Dlatego wszystkiego co najlepsze, drogie panie. A teraz przechodzimy do internetu, w którym zamiast składania życzeń można dziewczynę wystraszyć.
Shh, I'm gonna scare my girlfriend. Oh, I forgot. I don't have girlfriend.
A tu dalej wałkowany jest temat koronawirusa, który ma wpływ na każdą dziedzinę naszego życia. Włączamy telewizor i widzimy władze, które ciągle powtarzają, jak mamy się zachowywać. Szczególnie mówi się o niedotykaniu swojej twarzy. I właśnie o to apelowała dr Sara Cody z Departamentu Zdrowia Publicznego hrabstwa Santa Clara.
Today, start working on not touching your face, because one main way viruses spread is when you touch your own
Chwilę później liżąc swój palec. Tak właśnie działają politycy, którzy najpierw mówią, co robić, a później sami się do tego nie dostosowują. Oczywiście to nie jedyny przykład, bo wielu polityków i lekarzy prosiło o to samo i wystarczyło kilka minut, aby zapomnieli o swoich apelach. Ba, nawet czasami wystarczyło kilka sekund.
I've been looking around the room here. I can't tell you the number of you who've put your hands to your face in the last 20 minutes or half an hour.
I want to know how many of them are from.
Hear some of the things about washing your hands and not touching your mouth and your nose and your eyes. I mean,
Can you tell me why it took 5 days to test the patient in Manatee County?
The value of hand washing and using sanitizing gels to, if you get the virus on your hands, eliminate it before it finds a way. Don't touch your face. My kids are so sick.
No ale przełączmy na kanał sportowy, tylko że tam też widać wpływ światowej paniki. Piłkarzom Wielkiej Brytanii zakazano zbijać piątki przed meczem. I co z tego? W trakcie nadal się dotykali, a na końcu niektórzy wymienili się koszulkami. We Włoszech poszli o krok dalej i zorganizowano mecze przy pustych trybunach. Tu widzimy Cristiano Ronaldo, który po przyjeździe na stadion wita się z fanami oczekującymi na niego w tunelu. A tu Cristiano wita się z kibicami na trybunach. Oczywiście stadion był pusty. Ta cała panika rośnie z każdym dniem, ale to jeszcze nie koniec. W ostatnim odcinku mówiłem Wam o problemach z zakupami. Polacy masowo wykupują żywność i środki czystości, tylko że w tym wszystkim nie jesteśmy wyjątkowi. W podobną panikę wpadli mieszkańcy Azji, Australii i Wielkiej Brytanii, gdzie najtrudniej kupić papier toaletowy. Półki z papierem bardzo szybko pustoszeją, towar staje się deficytowy. W końcu każdy w tych trudnych czasach chce mieć czym podetrzeć pupę.
I ta papierowa panika ma nawet swoją nazwę – toiletpaperpanic. I nie ma co się śmiać, bo ludzie naprawdę zaczynają wariować. Spirala paniki papieru toaletowego nakręca się z każdą godziną. Każdy, widząc puste półki i sąsiadów, którzy kupują po kilka opakowań, zaczyna robić to samo. Kwestią czasu było, kiedy zaczną się walki. Tylko przypomnę, te kobiety biją się o papier toaletowy. Nikt do końca nie wie, po co ludziom tak dużo papieru. Niektórzy sugerują, że się nim owijają. Tak chronią się od wirusa. Ci, którzy zdobyli swoje rolki, oczywiście chwalą się nimi w internecie. Ozdabiają nimi swoją toaletę, całą łazienkę, albo nagrywają film jak Chris i Heidi Janecki, którzy kupili 2306 rolek za $3260, a z nich zrobili toaletowy tron. Po co? Nie wiadomo, ale właśnie przez takie osoby dzieje się to, co się dzieje. A w tej sytuacji nie dla wszystkich starczy papieru toaletowego. Dlatego wtedy pozostaje kilka rozwiązań. Można dalej próbować je kupić albo ukraść. Można je zdobyć na czarnym rynku, tylko wtedy cena drastycznie wzrasta.
Got single ply, double ply, or
Można też spróbować szczęścia i je wygrać, bo chyba każdy z nas zna automaty uliczne, w których za pomocą szpona wyjmujemy maskotki, iPhony, a teraz rolki papieru. Maszyny z taką zawartością można spotkać w Australii. $2 za jedną grę, chociaż gdyby było normalnie, cała paczka, czyli 8 rolek, kosztowałaby $4. No chyba że jesteście zdesperowani, wtedy możecie zastąpić papier plackiem tortilli, banknotem lub liściem, albo kupić najnowsze wydanie australijskiej gazety NT News, która pozostawiła 4 puste kartki papieru, które w nagłej potrzebie można wykorzystać jako papier toaletowy. Tak wygląda światowa panika, która jest połączeniem tragedii i komedii. Jeżeli obawialiście się, że przez wirusa umrzecie, to teraz bardziej obawiajcie się, że nic nie zjecie. A jak już to zrobicie, to nie skorzystacie normalnie z toalety. Na koniec ponownie przenosimy się do Włoch, tylko nie będziemy mówić o koronawirusie, tylko o pomyłce tamtejszych wodociągów miejskich. Wszystko wydarzyło się w Modenie, gdzie zamiast wody z kranów popłynęło wino. Dokładnie Lambrusco Grasparossa, czerwone słodkie wino musujące. Może dla niektórych byłoby to spełnienie marzeń, ale znaleźli się tacy, których to mocno zaniepokoiło. Dlatego straż i policja szybko zareagowały. Okazało się, że za awarię odpowiedzialna była pobliska winnica Settecani. To tam doszło do awarii silosu, który wpuścił wino do lokalnego źródła wody. Stamtąd trunek trafił do domów. Niestety awaria trwała tylko jeden dzień, nie każdy zdążył się nią nacieszyć. A nie ma co ukrywać, że mogłoby to pomóc mieszkańcom lepiej znosić epidemię. Z kieliszkiem wina jakoś łatwiej słucha się polityków, a po wypiciu na przykład całej wanny ze spokojem można patrzeć, jak świat szaleje na punkcie papieru toaletowego.
I właśnie takiej awarii życzę sobie, jak i wam. To tyle w odcinku, pełne filmy w opisie. Tam też znajdziecie link do mojego Discorda, na którym pojawiam się codziennie, tam możemy sobie pogadać, no ale więcej szczegółów na samym Discordzie. Zostawcie też łapkę w górę, komentarz i zapraszam do subskrypcji. Na tym kanale widzimy się w czwartek. Do zobaczenia, hej!